Był pastuszek bosy, na fujarce grał. Pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie jest stajenka, razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Czas na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
O, jak dobrze, że wkrótce święta. Będzie pięknie, radośnie, spokojnie. Nastąpi szczęście, bo Jezus poruszy serce każdego człowieka. Ciekawe, co ciekawego dzieje się na ziemi. O, widzę wielu ludzi. Śpieszą się i są strasznie smutni. O, oni szykują się do Bożego Narodzenia. Mają pakunki, drzewka, ale są strasznie smutni, ale... O, wielu z nich nie rozumie, co to jest Boże Narodzenie. Nie wiedzą, dlaczego Jezus narodził się w Betlejem. Ciekawe, w jakim kraju jestem. O, płynie tutaj rzeka w kształcie litery E S i jest to środek Europy, czyli ta rzeka to Wisła, a kraj to Polska. Odwiedzę dzieci stamtąd.
Niebo dziś jakby inne. Śpiewa ktoś? Nie. Wydaje mi się. Krzyśka wszyscy chcą do ekipy. A mnie? Nikt nie chce. Mówią, że nie umiem podać piłki. Nie mam szans. A tak chciałbym z nimi bawić się. Ale mnie nie chcą. Nie chcą. Nie chcą. Nie wytrzymam tego dłużej.
W szkole nie zwracają na mnie uwagi. Zosia. Zawsze jest otoczona koleżankami. Ma modne ciuchy, dostaje super prezenty. Ma dobrze. A ja? Mama czasem się mnie pyta, dlaczego chodzę taka smutna. A z czego mam się cieszyć? Jestem brzydka. Mam stary plecak i ciuchy. Ja nie chcę tak żyć.
Dlaczego inne dzieci mogą spędzać czas ze swoimi rodzicami, a ja nie? Dawniej tato grał ze mną w warcaby, ale teraz ciągle nie ma go w domu. A kiedy wraca, jest bardzo zmęczony. Mama też zapracowana. Chyba pogram w warcaby sam.
Nie, ja dłużej nie dam rady. Ciągle tylko słyszę: Beatka, posprzątaj, Beatka, wynieś śmieci, Beatka, popilnuj braciszka. Co ja jestem od roboty w tym domu? Wojtka to mama nie prosi, bo on kończy gimnazjum i musi się uczyć. Już to widzę. Jak tylko mama nie widzi, to siedzi na komputerze. Nie ma sprawiedliwości na tym świecie.
Te dzieci mają poważne problemy, dlatego są takie smutne. Muszę powiedzieć im o Jezusie, przecież On jest przyjacielem dzieci.
Już dłużej nie zniosę zachowania Iwony. Mam tego dość. Przy każdej okazji naśmiewa się ze mnie. Dziś na przykład powiedziała, że nie umiem ułamków. Przecież to nieprawda. Czuję się taka upokorzona. Co mam zrobić? Komu o tym powiedzieć?
Ela, Janek, Beatka, Zosia, Piotrek. Nie bójcie się. Nie bójcie się, bo oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem wszystkiego ludu. Gdyż dziś narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan, w mieście Dawidowym. Pozwólcie się Jezusowi pokochać. Bóg kocha każde dziecko. Bóg kocha ciebie, ciebie, ciebie i ciebie. Z miłości do was oddał swego jedynego Syna Jezusa, który zmarł na ziemi, cierpiąc za wasze grzechy. Bóg pragnie, abyście w to uwierzyli i przyjęli Pana Jezusa do swego serca, a będziecie żyć, rozwiązując swoje problemy. Będziecie szczęśliwi. Jezus to sekret szczęścia. Przyjmijcie Jezusa do swego serca. Jezus narodził się dla was, dla każdego człowieka. Posłuchajcie, co jest napisane w Biblii. Tym zaś, którzy przyjęli Jezusa, dał prawo stać się dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego. Zaufajcie Jezusowi, a spostrzeżecie w sobie i w innych prawdziwe piękno.
Jesteśmy piękni Twoim pięknem, Panie. Jesteśmy piękni Twoim pięknem, Panie. Ty otwierasz nasze Oczy na piękno Twoje, Panie. Ty otwierasz nasze oczy, Panie. Ty otwierasz nasze oczy na piękno Twoje, Panie. Ty otwierasz nasze oczy, Panie, na Twoje piękno.
Chodźcie do Betlejem! Boże Narodzenie to święto Pana Jezusa, a On jest na tym świecie najważniejszy.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grali zgodnie dziewcząteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, drugie serca ochotnego w oporze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Do Betlejem nie jest tak daleko. Ono jest na odległość ludzkiego serca.
Na odległość wyciągniętej dłoni.
Na odległość otwartej dłoni.
Kiedy zasiądziesz do stołu w ten najpiękniejszy wieczór roku, wieczór narodzin Bożego Syna, Księcia Pokoju, Boga Miłości i Szczęścia.
Pomyśl o człowieku, który jest dla ciebie na odległość myśli. O, odłam dla niego kruszynę opłatka, bo człowiek jest na odległość wyciągniętej ręki. By wszyscy byli dobrej woli, a nad światem pokój.
Kiedy uklękniesz do nocnej modlitwy, będzie się modlił z tobą człowiek, który jest obok na odległość twego szeptu.
O Jezu, proszę Cię, by w tę noc nie było samotnych, by każdy z każdym dzielił się sercem i dobrymi łzami w oczach.
By krzywe ścieżki zostały wygładzone.
Pomyśl o człowieku, który jest dla ciebie na odległość myśli. O, odłam dla niego kruszynę opłatka, bo człowiek jest na odległość wyciągniętej ręki.
Codziennie jesteś świadkiem Bożego Narodzenia. Na ołtarzu przychodzi i staje wśród nas to samo dziecię Jezus. Wyjdźmy Mu na spotkanie. Niechaj dokona się Boże Narodzenie. Kiedy rodzi się Bóg, niech w kościele, niech w Tobie nie będzie zimniej niż w tamtej stajence.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, jeden dzień, <clears throat> w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, w niebie wiatry płatkom śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się, się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, zwykły dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc i winkiel zapach niesie.